Hejka moi drodzy, kochani widzowie, tutaj Sonic Wariat z tej strony i zapraszam was na kolejny filmik, gdzie odpakuję przy was e, następną grę na daną platformę. Nie powiem, jaka to gra na razie, bo muszę sobie ją zobaczyć, obcykać, jak to wygląda i wtedy będziemy gawędzić na ten temat. E, generalnie jestem z tej gry bardzo zadowolony, ponieważ jest to, że tak powiem, prawie że wykończenie kolek- kolekcji z pewnej serii, e, którą bardzo lubię, znacie mnie stąd pewnie. E, i, i myślę, że ja nie będę żałował, gdy sobie po prostu sprawię taki produkt następujący i będziemy, i będziemy mogli w stanie sobie grać już na luzie w ten tytuł, bo ja kompletnie tej gry nie znam. Jest to, moi e, drodzy, Sonic and the Black Knight na Wii. E, jest to jedyna platforma, e, na której pojawiła się ta gra, tylko na Wii się pojawiła, nie, nie ma na D S A, nie ma na inną platformę. E, I co ciekawe, jest to chyba jedna z najmniej ulubionych gier ostatnimi czasy, dlatego że, znaczy według graczy, czy według fanów, ponieważ ocenili tą grę dosyć kiepsko, bo nie dość, że, no słuchajcie, Sonic z mieczem średniowiecznym, no wygląda to dziwnie, powiem wam szczerze, przy, e, przy, król, przy królu Arturze, no wygląda to trochę komicznie, muszę przyznać. No ja to tak też twierdzę, jeszcze nie grając w to. E, to znaczy, widziałem tą grę i nawet powiem wam, graficznie wygląda całkiem pięknie na konsoli Wii. Naprawdę, wygląda nieźle, ale dziw-, dziwna jest gra po prostu, tak? Przechodzimy poziomy z mieczem, tam nawalam przeciwników e, i zbieram jakieś tam pierdoły. Są tam misje przeróżne, ale to tam nie trzeba mówić. No i kurde, Knuckles w zbroi i Shadow. Shadow. Tam jeszcze jest, są cutscenki, tak jak w e, Secret Rings, e, takie nie filmowe, tylko bardziej rysunkowe, takie bardziej, jak to nazwać, plakatowe. O, plakatowe mm, cutscenki to są. Gra jest od dwunastu lat. Nie wiem, nie pytać się mnie, nie wiem, co tu jest takiego. Je-, wiem jedynie, że jest przemoc, a, po, a tak naprawdę to dosyć e, poważna jest fabuła. Na szczęście sterowanie jest zmienione i już nie ma tego sterowania Wiimotem, tylko jest jeszcze nunchuck. I to poprawia wszystko, uważam. E, powiem wam szczerze, że e, jeszcze wspomnę na koniec, że soundtrack do tej gry robił znany przez retrograczy Tommy Tallarico, który robił przede wszystkim soundtrack do e, Mick and Max, e, Mick and Mac Global Gladiators czy do Cool Spota e, soundtra-, soundtrack, i w tej grze też możemy znaleźć jeden utwór, który mm, przypisany jest temu właśnie znakomitemu autorowi. Zobaczmy sobie środeczek, ponieważ za tą grę nie dałem za dużo. Patrzcie, ile ta gra mnie kosztowała, trzydzieści trzy pięćdziesiąt. Powiem wam, że No to była najtańsza oferta ze wszystkich, jakie widziałem do tej pory na Allegro, nie? No widziałem e, pff, po, po niemiecku wydanie za pięćdziesiąt złotych. Drogo. Jeszcze z niemieckim napisem. W ogóle dziwnie to dlaczego Nintendo tak robi, że... No raczej Nintendo albo Sega, nie wiem. Obaj kombinują. Kombinowali. No kombinują dzisiaj, bo na przykład Sochi dwa tysiące czternaście na Wii U też ma jakieś swoje tam wersje narodowe, nie? To The Black Knight and the Black Knight yy, po niemiecku jest Schwarzritten chyba. I to mi się nie podoba właśnie. Nie lubię czegoś takiego jak zmienianie tytułu tylko po to, żeby to było narodowe. To tak jak można byłoby powiedzieć, no nie wiem, Sonic i Ciemny Rycerz mogłoby być w polskiej wersji. Ładnie by brzmiało? Ładnie by brzmiało, nie? Jestem ciekaw, jak płyta wygląda od spo, z części spo... Kurde! Od spodniej części. Nie ma nic! Czysta jak łza. Masakra. Dobrze, takie płytki są najlepsze. I tak wygląda nadruk. Gra jest z roku dwa tysiące dziewiątego. Jest to połowa życia Wii. E, wiele gier fajnych wychodziło do dwa tysiące jedenastego powiedzmy, bo dzisiaj to już raczej prawie nic nie wychodzi. Tam wiadomo, że ma jakiś jeszcze jeden tytuł z Cartoon Network wyjść, ale czy to coś daje w ogóle? E, instrukcja oczywiście dosyć gruba i w czarno-białym e, kolorycie, ale może zawierać bardzo interesujące rzeczy. E, powiem szczerze, że ja z tą grą będę kompletnie nowy i podejrzewam, jak dzisiaj zrobię live'a, może pokażę wam tą grę, jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wygląda z moim, <laughs> moim lamieniem. I myślę, że będzie fajnie. Myślę, że będziemy się dobrze bawić. Ogólnie nie będę długo robił live'a, bo tylko dwie godziny. Będę o siedemnastej robił live'a, więc za, za w zasadzie prawie dwie godziny. Ym, ja wam fabuły nie będę zdradzał, ponieważ ona jest trochę komiczna. Znaczy śmieszna, no jest na podstawie Króla Artura, tak po prostu. Jak znacie tą yy, fabułę, to raczej będziecie wiedzieli, o co chodzi. No i są wszystkie postacie, Tails, Knuckles, Blaze, jest nawet Silver. Nie wiem za, za kogo oni tam grają, ale okej. Okay. Może być. Chyba są jakieś minigierki, tak mi się zdaje, ale nie wiem, czy to prawda, bo tu widzę jakiś jeszcze galeria jest, o to fajnie można sobie podblokować fajne rzeczy. Co ciekawe, gra wykorzystuje silnik fizyczny PhysX od Nvidia. Więc gra może mieć bardzo fajną fizykę przedmiotów. Powiem wam, że naprawdę sieka może być, bo Secret Rings też to widać. To jest ten sam silnik, tylko chyba inaczej się nazywa. Nie? I tak wygląda tył. Bardzo ciekawa gra. Nie dla wszystkich, ponieważ nie wszyscy lubią takie eksperymenty. Gra została oceniona dosyć słabo. Osobiście powiem tak, że ja nie wiem. Ja widziałem, jak moja dziewczyna grała. Ona też y, lubi tą grę. Ja trochę polubiłem, ze względu na, na trochę taki Spokojny soundtrack, nie? Miejscami. Tam jest jedna taka piosenka, która jest taka naprawdę typowo rockowa i to e, mojej dziewczynie się bardzo spodobało, no. No zobaczymy, no. Mam nadzieję, że mi też się spodoba. Jak wysłucham ją całą, bo słuchałem praktycznie tylko początek i tam środek, nie? Ale zobaczymy. Dobra, to jest moja kolejna gra na Wii z Soniciem. Już chyba prawie wszystkie gry mam. No, jeszcze tam jest Sonic Riders Zero Gravity i tam e, Sonic and Sega All-Star Racing w zasadzie, nie? Więc to tak wygląda z bliska. Pokażę wam jeszcze raz. Na szybko. Tak wygląda Black Knight. Bardzo odważnie tu Sonic się przedstawił. I ma taką metalową rękawicę. E, Sonic Team nie robiło tej... A nie, robili tą grę. Myślałem, że nie. Bo Sonic Shuffle Sonic Team nie robiło tej gry. Nie robiło. I tak to wygląda. Jeszcze raz wam pokażę ten fenomenalny stan płytki. Jest po prostu tak piorunujący, że aż zesikałem się na dywan. Dobra, dywanu tu nie mam, ale mam podłogę. Mam... No, jak to się nazywa? Yy, wykładzinę. Znaczy, pfu, wykładzinę, panele podłogowe, kurde, co ja gadam. I tak to wygląda mniej więcej tam. Kiedyś mówiłem, że zrobię filmik na temat instrukcji i wydaje mi się, że, że ja tak zrobię po prostu, bo, bo moim zdaniem warto będzie tak, takie coś zrobić i, i myślę, że będzie fajnie. No, możecie sobie przeczytać opis, jaki jest ciekawy i obrazki mogą być bardzo działające na wyobraźnię. No i tutaj takie poszczególne informacje. dwa tysiące dziewięć to było bardzo niedawno i takie oto jeszcze rzeczy można sobie wyczytać. Z takich rzeczy, no nie? Dobra. No to mamy już kolekcję na Wii, prawie że zgromadzoną, prawie. Jeszcze są dwie gry w zasadzie, no dobra, trzy, bo jeszcze Super Smash Bros. E, na Wii, ale to tam nie obchodzi mnie to specjalnie, po prostu nie jestem za bardzo z takimi bijatykami. No nie lubię, po prostu nie trawię tego. Tak. Więc do tej pory tak wyglądała półeczka, a teraz przychodzi nowy tytuł i, i powiem wam, wygląda to zajebiście. Wygląda to już, to już kurde, lepiej być nie może. Patrzcie, ile Soników. Jeden, dwa, ten liczę, bo tu Sonic występuje tak bardziej poważnie. No wiem, możecie się ze mną kłócić, że Super Smash Brothers tam <clears throat> nie liczę do tego, ale po prostu jakoś tak, jakoś mnie ta gra nie ciągnie. Więc jeszcze raz. Sonic Colors dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem gier, słuchajcie. siedem gier, w tym dwa, trzy, trzy, cztery ekskluzywy tylko na Nintendo. No pff, bajeczka. pięć ekskluzywów mam na Nintendo, bo Sonic Colors wyszedł tylko na Wii D S-a. Tutaj też, tylko Wii. E, Wii i trzy D S, Wii D S i tylko Wii.
Tak się robi. Nie? Dobra. Yy, ja kończę z tej strony, ponieważ mam tu małe problemy z konwertowaniem, ale znalazłem taki fajny konwerter nazywający się AnyVideo Converter i dzięki temu programowi będę mógł sobie normalnie robić filmy pełnometrażowe. To się tak się wyrażę śmiesznie. No. Słuchajcie, wiosna chyba nadchodzi, bo widzę, że jest całkiem fajna pogoda e, i oczekujcie w przyszłości filmików takich bardziej robionych w plenerze. Żeby tak nie było, że ciągle robię w domu albo u kogoś tam innego, tylko żeby to też wpuścić w eter przyrody. Na przykład do lasu się wybierzemy, zobaczycie, jakie są ciekawe miejscówki u mnie w Słupskim Lasku. E, e, I zobaczycie, takie mam plany na przyszłość, jeżeli tylko ten program, ten program, jeżeli pójdzie, będzie zajebiście. Dobra, to się trzymajcie, to był Sonic Black Knight. E, jeżeli znacie tą grę, graliście w nią, to, to napiszcie mi, jaka ona jest. Ja i tak wam pokażę początek gry na live'ie. E, I P S dwa trzeba będzie na razie przenieść. Moje kochane P S dwa! Moje kochane P S dwa. Tak, to jest mój podkoszulek. Chronię, żeby się konsola nie zakurzyła. Dobrze robię, no nie? Chyba. Oby. Dobra. No to nie przedłużam. Do live'ika. Do zobaczenia w weekend. Może coś z Basią nakręcimy fajnego. I ogólnie do zobaczenia.